W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie, a w Trzemesznie straszy jeszcze wytrzeszcz oczu strzyk. I w owej trzcinie w Szczebrzeszynie trze się na przedwiośniu szczupak. O mamoniu, dosyć już tych łamigłówek słownych języka polskiego. Czas się przywitać. Dzień dobry, witam w programie Smaki Polski, Kuchnia Dworska. Dzisiaj w owym sławnym przez Jana Brzechwę Szczebrzeszynie ugotuję dla Państwa pysznego szczupaka. Będzie on pieczony, ale jak będzie pieczony, musicie to zobaczyć. Mamy tutaj sól, mamy ostrą paprykę, ale paprykę w płatkach. Do tego mięta. O właśnie, mięta jest bardzo adekwatna do tej receptury. Tymianek, rozmaryn, to wszystko jest w tej mieszance. No i do naszych ziółek oliwa z oliwek. Dosyć sporo tej oliwy, dlatego że sucha ryba będzie sobie chłonęła tę maceratę. Mieszamy. O, mniej więcej taka konsystencja byłaby dobra, ale jeszcze troszeczkę oliwy, tak żeby nam szczupaczek nie zasechł w piekarniku, bo dzisiaj będziemy go przyrządzali w piekarniku. Będzie to szczupak pieczony. Teraz od razu przygotujmy sobie sos. Mamy musztardę, mamy majonez i do tego pieprz i paprykę z solą. I tylko tyle nam starczy, żeby zrobić doskonały sosik, w którym potem będziemy maczali sobie kawałki ryby, naszego szczupaka. Mamy maceratę, mamy sos. A teraz musimy zrobić na tej tacuni, na której będziemy piekli owego szczupaka, musimy zrobić tak zwany podkład, czyli to, na czym nasz szczupaczek będzie sobie leżał. I tutaj już nie oliwa z oliwek, tylko zwykły olej na samo dno, tak żeby nam się tutaj szczupaczek nie przywierał, a pięknie dusiły się warzywa. I cóż z warzyw? Oczywiście cebula. Cebula musi być.
Mamy cebulę białą, którą pięknie sobie rozkładamy na dno naszej tacuni. A do niej co? Za chwilę cebula czerwona i śliwki, które sobie wydrylujemy z pestek i one będą się nam położyły na dole. To stworzy nam tak zwany dodatek, więc możemy sobie zajadać albo z cebularzem, albo z innym pieczywkiem, tudzież jak ktoś woli, z ziemniaczkami. I do tego właśnie te pieczone w piecu razem ze szczupakiem, czyli ten sosik ze szczupaka będzie osiadał na tych warzywkach i to wszystko będzie doskonałym dodatkiem. Zostały nam już tylko śliweczki, odrobina czosnku, a część czosnku i troszeczkę cebuli pójdzie do środka szczupaka, ale o tym później, o tym później. Najważniejsze, żeby przygotować ten podkład. No i drylujemy sobie śliweczki. Najlepiej tak, żeby poczuć pesteczkę. Jak już pesteczkę mamy, to śliwki na pół. No i mamy naszego szczupaczka. Musimy go odpowiednio namacerować. I tu po całości. I z zewnątrz, i z środka. Pamiętajmy, tymianek, rozmaryn, mięta, papryka, sól. To wszystko mamy w tej maceracie. I oczywiście oliwa z oliwek. Nie tylko z góry, ale również w środku. A za chwilę do środeczka damy czosneczek, cebulkę, cytrynkę i koperek. Ależ dzisiaj mamy tych aromatów. No to jest prawdziwa XVII-wieczna dworska lubelska kuchnia. Czosneczek całe ząbki. Czyli nie kroimy czosnku. On musi nam od środka bardzo dobrze przejść tym czosnkowym aromatem i czosnkowym smakiem. No i cebulka do środeczka. Mamy już czosnuś, mamy cebulę i zostanie nam tylko jeszcze koperek. I koperek też urywamy całe gałązki. I tak pięknie przygotowany, aromatyczny szczupaczek powędruje na naszą tackę. Przecież to już chce się jeść. Jak człowiek coś takiego zobaczy, to prawie na surowo zjadłby, prawda?
I tak szczupaczek przyrządzony, będzie pieczony. Nigdy nie wiemy do końca w piecu, mimo że mamy nawet termometr, do końca nie wiemy, ile w piekarniku jest stopni, więc będziemy musieli go czasami podglądać. Ale tak pięknie wygląda, że jest co podglądać. Ponieważ suche mięsko, które się nasączy z zewnątrz sokiem z cytryny, będzie o wiele bardziej soczyste. Mamy to. Otwieramy piekarniczek. No i do piekiełka tak zwanego. Już czuć zapach, to wyobraźcie sobie Państwo, co będzie za 20 minut. Mój gość będzie zachwycony. Po prostu zachwycony. Do zobaczenia. Moja mowa będzie taka, jakżeś upiekł, weź szczupaka. Przepiękny szczupaczek wędruje o tu. Witam pięknie, panie marszałku.
Witam, witam.
Moja mowa dzisiaj będzie taka. W Szczebrzeszynie zjedz szczupaka. Pieprze, wieprze, wieprze, pieprze, żeby ryby były lepsze, a w tym wieprzu, który tutaj płynie nieopodal, co? Właśnie takie szczupaki i pstrągi pływają. Proszę zdegustować. Iście królewskie danie ze śliweczkami. W środku czosneczek, cebulka, na podkładzie cebulka i taka, i śmaka, i śliweczki. No po prostu jest pycha. Mam nadzieję.
Karolu, powiem ci tak, bez próbowania to już smakuje, <laughs> ale spróbujmy.
<laughs> Spróbujmy. I do tego jest jeszcze sosik. Proszę sobie tak delikatnie namoczyć szczupaka. Najważniejsze, żeby ta ryba, która jest sucha, była taka, jak się należy, czyli żeby właśnie suchą nie była po upieczeniu. No i czekamy na recenzję.
Szczupak, ryba drapieżna, ale doskonała w smaku, jak zawsze.
A my dzisiaj nie drapieżniki, łagodnie porozmawiamy o Szczebrzeszynie.
Gdzie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Trzcinie.
Panie marszałku, o Szczebrzeszynie tak naprawdę zaczęło być głośno w naszym kraju, odkąd Jan Brzechwa napisał ten słynny wiersz, że w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Ale historia tego miejsca, tego miasta sięga przecież średniowiecza, prawda?
Tak, ja bym pokusił się nawet o inną liczbę czy datę. Pierwsze osadnictwo tutaj właśnie na tym wzgórzu zamkowym to jest 5000 lat temu. Czyli można powiedzieć, że Szczebrzeszyn prawie tyle co cywilizacja chińska, do której wszyscy lubią się porównywać i mówią, że to jest najstarsza światowa cywilizacja.
Niewiarygodne po prostu.
Ale tak na serio wczesne średniowiecze, X wiek, XI wiek, pierwsze tutaj na tym wzgórzu zamkowym osiedla, domy powstawały i gród, który miał strzec trasy, która prowadziła z Krakowa do Kijowa, czyli był elementem tak zwanych grodów czerwieńskich, ten zamek obronny tutaj w XI wieku. I stąd znaczenie Szczebrzeszyna w średniowieczu było bardzo duże.
No i właśnie przez to, że to znaczenie i to, że Szczebrzeszyn znalazł się na szlaku, stanowiło potem o tym, że osiedlali się tutaj właściwie wszyscy. Polacy, Rusini, do tego Żydzi w pewnym momencie. I tak naprawdę raz już o tym mówiliśmy, że żyli w pięknej symbiozie. No i następowały różnego typu pogromy tych mniejszości, szczególnie jeżeli chodzi o naród żydowski, który tutaj zamieszkał.
Tak, jako dowód na to, o czym mówisz, Karolu, wszystkie zabytki są związane z każdym z tych narodów kręgiem kulturowym. Mamy dwa kościoły. Jeden renesansowy kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja.
Tak.
Drugi kościół barokowy, katolicki, kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny. A bożnica z XVII wieku, czyli synagoga. I jeszcze mamy kościół prawosławny, unicki, który tak naprawdę też jest renesansowy. Także zobaczcie Państwo, trzy kultury, trzy narody spokojnie wiodły życie tutaj w Szczebrzeszynie przez wiele set lat. I kto im zagrażał? Najazdy. Chmielnicki wymordował Żydów. Poszczególni Szwedzi i później Rosjanie także prześladowali poszczególne mniejszości narodowe. My Polacy żyliśmy w zgodzie. My Polacy wśród Polaków, narodowości rusińskiej, narodowości żydowskiej.
No dokładnie.
Było nam to bardzo dobrze. Ja jeszcze chciałem ci powiedzieć, że nie wiem, czy Państwo wiecie, ale Jan Brzechwa też był Żydem.
Jego pradziadek wykładał w szkole rabinackiej w Warszawie i on się nazywał Lesman. Lesman Jan Brzechwa to jest potomek też Żydów. Nie wiem, czy szczebrzeskich, ale na pewno gdzieś <laughs> mieszkających w Polsce od wieków.
Ja się cieszę, że do tej pory jakby te sanktuaria właśnie wszystkich tych odmian religii i narodowości, one tutaj w Szczebrzeszynie są. I oprócz tego chrząszcza charakterystycznego, który jest takim rozpoznawalnym znakiem marketingowym dla miasta, one tutaj pozostały i do dzisiaj są. Ja bardzo mocno przez cały cykl tych dwóch seriali, które mieliśmy przyjemność wspólnie zrealizować, jestem zachwycony, zauroczony gościnnością mieszkańców Lubelszczyzny. Nawet wczoraj, kiedy miałem tak zwany dzień wolny, byłem w Bełżcu, byłem tutaj niedaleko w Krasnymstawie, byłem jeszcze w Biłgoraju. Wszędzie zostałem przyjęty jak swój.
Tak, bo lubelskie to jest przede wszystkim, powtarzam ciągle, dobrzy ludzie, gościnni ludzie, ludzie, którzy kochają drugie osoby i którzy nie zazdroszczą, tylko dzielą się tym, co mają. Jesteśmy troszeczkę być może inni niż większość naszego ukochanego narodu, który tak sławił pięknie Sienkiewicz, kiedy mówił w swoim zawołaniu do Polaków, mówił, że trzeba przede wszystkim kochać swój naród. Trzeba sławić wszystko, co polskie, czcić jego przeszłość i wierzyć w jego przyszłość. Tacy jesteśmy tu w Lubelskiem.
Nie tylko gościnność, ale doskonała kuchnia. My z panem marszałkiem przez kilkanaście odcinków pokazaliśmy tak naprawdę krztę tego, jak można tutaj pięknie ugotować, jak można tutaj pięknie zjeść. Jest to taki pretekst, taki asumpt do tego, żeby powstała taka mapa kulinarnej turystyki Lubelszczyzny. Dziękuję, panie marszałku, za wszystko.
Dziękuję, Karolu. Jesteś świetnym kucharzem, świetnym gawędziarzem, a mam nadzieję, że Państwo poprzez te nasze wspólne gawędy <laughs> odwiedzicie lubelskie częściej.
A pan, panie marszałku, jest doskonałym gospodarzem.
Dziękuję pięknie.
Ja się żegnam z Szczebrzeszynem, bo chrząszcz dawno wybrzmiał w Trzcinie, ale nie wybrzmiewa echo naszych odcinków. Smaki Polski wędrują dalej po naszej Rzeczypospolitej i będzie nowy odcinek już w niedzielę. Jak zwykle o 7:50 serdecznie zapraszam. Dzisiaj był pyszny szczupak, a co będzie za tydzień? Nie wiemy, ale zapraszam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie. Do zobaczenia.